Cześć, przegląd w bloku. Tak sytuacja wygląda. Nagrywam Redmi 7, od razu mówię. Próbujemy. Może się nie zawiesi aparat. <clears throat> No ale już z tą ostrością tak doskonale nie jest. No dobra. Żarty sobie trochę robię. Włączyłem tryb nocny. A teraz włączę kolorowy. Tak naprawdę trybu nocnego w ogóle nie używam. Natomiast ten cały czas jest włączony, te LEDy. Ale one ponoć powodują wzrost roślin przy samej górze. Także tak naprawdę nie są aż takie potrzebne. Te niebiesko-fioletowe to niby full spectrum, czy jak to tam, no. Ale jak robiłem tą lampę, no to wrzuciłem te LEDy. A tu mamy chyba 8,5 tysiąca kelwinów, czy 6,5 i 10 tysięcy. Jakoś takoś. No, żyje sobie wszystko, słuchajcie, w porządku. Dzisiaj dziewczyna taka przyjechała po roślinki. To tam wczoraj trochę od rodziców narwałem tych roślinek. Trochę stąd jej urwałem. No. Także wszystko w jak najlepszym porządeczku. O, otosek. A to chyba ten młody? Nie, to właśnie chyba ten starszy otosek.
Czekają ryby na jedzenie. Zobaczcie. Kurde, neonów powinienem sobie już dokupić, bo ja ich nie rozhoduję nigdy w życiu. To nie są żyworódki, ale już jakoś mało ich mam. Coś ten samczyk mi się tak sponiewierał. Nie no, ładny, ładny ma ogonek, ale kurczę, no, postrzępił mu się, no życie. O, jak ładnie otoski sobie siedzą na lotosie. Fajnie. Lubią. Są towarzyskie te rybieje. Jeszcze gdzieś dwa są. Fajne są te otoski. Przyjemne rybki. Takie małe glonojadki. Rekinki takie. <laughs> Dobrze jest. Zobaczcie, jaki liść. Wyrósł sobie. Dobra. Jeszcze zajrzymy sobie. Zajrzymy sobie do kuchni. Na stole jest tak.
Gdzieś mi ta woda zakwitła ostatnio, się zrobiła jakaś taka mleczna. Wywaliłem 90% tej wody i wlałem z 70. I to robiłem akurat wczoraj. Zobaczymy. <clears throat> Filterek tutaj włączam. Tak raz na pół doby mniej więcej. Zobaczcie, ta roślinka odbija. Tamta roślinka zarosła, cholera. I jej nie widać. Trzeba będzie dużego Henka trochę tutaj zniwelować. Poza tym jeszcze tu mam szczepkę jakiejś tajemniczej roślinki. Coś odbiło. No ale czy to jakoś tam mega rośnie? Alternatera. Alternatera się wzięła. I zaczęła coś trochę rosnąć. Solwinia. Walczę z nią na czas, kiedy filtr pracuje, <laughs> wyławiam ją do szklanki. A jak nie pracuje, to sobie pod lampą pływa. I trzecie akwarium pod oknem. No tak o wygląda. Mało rybek. Dużo było ostatnio chętnych na rybki. Limnofilia widać, że ładnie chce iść. Powiem wam, że ona tam jest zacieniona, bo ta lampa jest po ukosie. Jest zacieniona, czy głupoty gadam? Nie, w sumie chyba nie jest. Chociaż... No, w sumie fajne ujęcie stąd. Widać, jak sobie to wszystko rośnie. Nadwódka trójkwiatowa, a tamto pięciolistna? Nie wiem, to ja to właśnie mylę te nadwódki. Nazewnictwo. <clears throat> Rośnie w każdym razie. Zobaczcie, jaka skala. Nic na tej skali nie widać. Na czuja jest ustawiona, ale jest chyba tyle, ile powinno być. A 24 z groszem. Jutro może trochę podławiam młodych rybek u rodziców. To się tutaj wpuści, bo jakoś mało ich. Garbata samica.
Zasłużona w boju patronka tego akwarium. Ona tu porządku pilnuje. <laughs> Ona już chyba ze dwa razy się tutaj okociła. No i taki mi się jegomość został. Znaczy samica została. Mieczykowa. Nie wiem, gdzie się wrzucę. U starszych są 4 samice. U mnie są 3. Nie wiem, czy 70 wrzucać. Jeszcze pomyślimy, co z nią zrobić. Szkoda mi ją tylko oddawać. Fajna jest, ładna. Podoba mnie się. O! Wczoraj trochę posiedziałem przy tych akwariach. No zobaczcie, bąblują rośliny. Woda nasycona. A jeszcze nie dawałem dzisiaj nawozów, a dzisiaj jest ten parzysty dzień, kiedy nawozy trzeba będzie dać. W sumie już trochę późno. Tu specjalnie dam karbo na noc, żeby się robale podusiły, bo tu jakieś mi pływają takie malutkie, bo tu żadnych ryb nie mam. I będę chciał właśnie tym sposobem się ich pozbyć. Nie wiem, czy coś tu znajdziemy, jakiegoś robaczka. Jest ich mnóstwo. To glony? Glony bąblują, ale numer. Ci, patrzcie, bulka z glona. Ślimaczki jeszcze tu są. Zatoczki. Też wolałbym, żeby podpłynęły pod powierzchnię, żebym mógł je łatwo odłowić i do wiaderka wrzucić. No, jest. Jakoś tam rośnie wszystko, nie? Jest okej. Zadowolony jestem. No i tak, żeby nie przedłużać, nie przynudzać, to tyle będzie z tego przeglądu. To akwarium tak. No tu fajnie korzonki widać solwini. A w tym akwarium tak. No i można się lampić. I godzinę można się gapić. Na pewno to odprężę, no jakby nie patrzeć. Takie akwaria. Fajna sprawa. Robię to, co lubię. O, dobra, to dzięki za oglądanie. A, i do rodziców pojadę. A, i w końcu, kurczę, żebym nie zapomniał tych biobali. Muszę ten filtr przerobić na biobalowy filtr. No właśnie. No to będziemy ten, tam będzie, bo ten filtr już nie domaga tam u rodziców. Zapchany musi być. Bo widać, że ta woda jednak ma mnóstwo takich drobiazgów wpływających w sobie. Dobra, żeby nie przedłużać. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się i cześć.